W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, składamy Ci dzięki za możliwość spotykania się razem na modlitwie, za to, że możemy wielbić Cię w pięknej wspólnocie wierzących. Gromadzimy się tu, by wyrazić Ci naszą miłość. Wszyscy kochamy Cię jako naszego Zbawiciela i jedynego Króla. Jezu Chryste, oddajemy Ci pokłon, wiedząc, że zawdzięczamy Tobie wszystko, co najważniejsze w naszym życiu. Każdy z nas wie, ile dla nas zrobiłeś, jak codziennie nam pomagasz, jak wielokrotnie pomagałeś nam w zmartwieniach i wielkich kłopotach. Dziękujemy Ci za to, że nie ustajesz w ratowaniu naszych dusz, za to, że zawsze możemy z Tobą rozmawiać i nigdy nie czujemy się samotni. Chryste, oddajemy Ci pokłon pełni wdzięczności za cudowną łaskę wiary, którą napełniłeś nasze serca. Dziękujemy, że dzięki Twojemu miłosierdziu każdy z nas mógł usłyszeć dobrą nowinę, mógł poznać Twoje życie, zapamiętać Twoje słowa. Dziękujemy za nasz Kościół i święte sakramenty, do których nas dopuszczasz. Każdego dnia czujemy Twoją miłość. Wiemy, że jesteś przy nas. Panie, z całego serca dziękujemy Ci za wszystko, co daje nam radość, za nasze rodziny, za wszystkich bliskich, nasze zdrowie i każdy dzień, w którym pozwalasz nam otwierać oczy ze snu. Postanawiamy na co dzień wielbić Ciebie nie tylko słowem i modlitwą, ale przede wszystkim uczynkami miłosierdzia. Pragniemy służyć Tobie, służąc naszym bliźnim, niosąc pomoc potrzebującym, otwierając serce dla naszych bliźnich. Zawierzamy Tobie nasze życie. Ufamy wszystkim Twoim planom. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!